Siemanko wszystkim, przechodzimy sobie do kolejnego odcinka, tym razem na e, W pięćdziesiąt sześć, e, także mega spoko, tutaj już e, Creative zrobił e, gildię, ja cały czas jestem na mm, pierwszym poziomie, ale zauważcie, pierwsze co zrobiłem, e, to po dostaniu się do tej gildii, e, pakiet już miałem wcześniej kupiony, także oczywiście mimo, że jeszcze pracowałem, e, wbiłem i porobiłem ulepszenia tutaj chłopakom, którzy dobijali sobie poziom, tak żeby im e, dawać też jakiś procent od siebie, co nie?
Widzę, że Pomóc w czymś?
E, także mm, chyba dobrze zrobiłem. <laughs> E, dobra, i co? I zabieramy się za, za tego paladynka. E, tylko jest jeszcze jedna rzecz, która mnie niepokoi i chciałbym od razu poruszyć. E, doszły mnie słuchy, że mm, tutaj, e, czy Creative jest e, powiązany z tym wszystkim, ale ktoś kogoś nieźle dymnął na kilka kont. E, I chciałbym przestrzec, e, przestrzec Was o tym, żeby nikomu nie dawać pasów, oczywiście do konta, że ktoś Wam coś tam zrobi. E, ja oczywiście z, ze złodziejami kont i z jakimiś lamusami w gildii nie będę siedzieć, także temat jest jak najbardziej do wyjaśnienia z Creative'em, do, dopiero później sobie z nim to wszystko objaśnię. Eee, póki co nagrywam sobie tutaj odcineczki, ale nie będę chyba grać aż tak na tym serwerze co na W pięćdziesiąt pięć, także to jest postać paladyna, który ma tego fireballa, więc e, też może w większym stopniu jako gracz, można powiedzieć leniwy, będę mógł e, sobie mm, gdzieś tam bardziej pomóc tej gildii. E, ale tak jak mówię, to co miałem do przekazania to jest właśnie to, że nie toleruję żadnego, żadnych skamerów u mnie w gildii, nie chcę żadnych złodziejaszków, nie chcę brać udziału w czymś takim. E, nie, to nie są w ogóle moje wartości. Ja oczywiście będę potrzebować hasła czy, czy tam e, waszych loginów do, e, jakby to powiedzieć, do tego, aby dodawać wam grzyby. Na W pięćdziesiąt pięć już wcześniej jak nagrywałem e, odcinki, powiedziałem, że wejdzie te pięć, e, nie, stuwa subów i będę dodawać wam e, grzybki, także nie wiem, czy to zrobimy, czy blikiem, czy też nie chcę, żeby ktoś mnie pieprzył, co nie? E, także chyba zrobimy tak, że ktoś mi po prostu mm, będzie musiał podawać e, hasło i login i po prostu będę mu dodawać grzybki, chyba że jakoś to inaczej e, też zrobimy. Jeszcze, jeszcze nad tym się za bardzo nie zastanawiałem, e, żeby nie było też takich akcji, że osoba tak naprawdę, która nie wygrała, gdzieś się tam podszyje i, i będzie chciała zgarnąć nagrodę dla siebie, co nie? E, także konkursy będą e, ogłaszane. E, a to, że oni skamują, no to ja nie wiem, co to, co to są w ogóle za ludzie, to, to nie są jakby w ogóle moje Moje wartości, ja zostałem wychowany na innych. <laughs> Proszę bardzo, koszulka Dragon Balla. Na czymś takim się leciało, kurde, za młodu, a nie tam jakieś, kurwa, te yy, akcje takie dziecinne, żeby gdzieś tam komuś kraść konta i jakoś się tym jarać.
Porozmawiajmy.
No to to jest dla mnie w ogóle jakaś patologia. Yy, dobra, to sobie założymy. Yy, temat będzie jak najbardziej do, do wyjaśnienia jeszcze. Yy, nie miałem ostatnio za dużo czasu, żeby to poruszyć, ale co się odwlecze, to nie uciecze i sobie ten temat ogarniemy.
Dobry wieczór.
Eee, co ja tutaj mogę brać? To mi się przyda. Póki co to są wszystko takie, kurde, misje na początku mm, mega słabe. Mm. Nie chcę też jakoś mega przeciągać tego odcinka.
Witaj.
Eee, póki co musimy się tutaj w ogóle ubrać. Mi się wydaje, że sto awki sobie zrobimy. I ten y, odcinek jutro by wyglądał dopiero taki chyba bardziej konkretny, jakby był, ale mm, ale te początki też są mega spoko.
Tu jesteś. Dobry wieczór.
Co my tutaj dostajemy? E, siłę. No, no weźmiemy to. Siła, siła dla e, Paladyna jest mega spoko opcją. E, póki co jeszcze będziemy sobie musieli tutaj ulepszać nasze ulepszenia do gildii. Skarbiec. Jak wjedzie nam sto golda, to wszystko pójdzie w ten w skarbiec.
Potrzebujesz czegoś?
Eee, aha. Co my tutaj mamy? Inteligencja chyba dla Paladyna nie jest za bardzo potrzebna, nie? Eee, ja tą postacią aż tak, kurde, nie grałem, nie ogarniam jej tak za bardzo. Eee, to musiałbym chyba po wskazówki się tam zgłosić do Global Terror. <laughs> Oni to tą profesję mają ogarniętą. Ja dopiero, można powiedzieć, jej się będę uczyć. Te dwadzieścia siedem golda wpakuję sobie póki co jeszcze tam trochę w staty, bo
Wystarczy tego gadania.
wystarczy tego gadania. Chcesz powiedzieć, żebym zamknął mordę? <laughs> Inteligencja dla tego, dla yy, Paladyna chyba nie jest potrzebna, tylko siła, co nie? No bo co, Fireball nie bije z inteligencji, nie?
Dobry wieczór.
Yy, Fireball po prostu jest chyba taki jaki jest, co nie? Inteligencja chyba nie ma na niego wpływu. Mm, dobra, te sobie weźmiemy skarpety. Dobra, e, póki co jesteśmy tak jakby po części skomple- skompletowani.
Dobry wieczór.
E, na dziesiątym poziomie będę sobie jeszcze szukać zaraz tego, e, zaraz e, klaserka. E, możemy sobie pomóc, dobra.
Możemy sobie pomóc.
Mm, póki co sobie będę brać e, tutaj te misje, gdzie mamy najwięcej doświadczenia e, do zebrania, tak żeby sobie szybko wbić dziesiąty poziom.
Musimy pogadać.
Mm, mhm.
To. Ktoś widział moją fajkę? Ja to wszystko pomijam za klepsydry po prostu, żeby jakoś mega nie przeciągać tego odcinka.
Dobry wieczór.
Yy, ale klepsydr nam na szczęście starczy, także, także mega spoko.
Dobry wieczór.
Yy, I w sumie będę mógł sobie przejść do Hellevatora chyba też na tym, yy, na tym odcinku, na tym serwerze jeszcze dzisiaj, co nie? Więc yy, zaraz sobie to tak naprawdę możemy zrobić.
Czy moja sława mnie wyprzedza, czy też jestem zbyt szybki?
Yy, o, mamy kolejną broń, zręczność, szczęście, ale ma dużo większe te obrażenia. Yy, ale nie, ja tutaj chcę tą misję. Mm, bo ona nam daje dużo więcej expa i zobaczcie, mamy dziesiąty poziom.
Tu jesteś.
Mamy dziesiąty poziom, także mega spoko i od razu z dziesiątym, e, poziomem przechodzimy do, e, do sklepu magicznego i szukamy sobie właśnie klasera, który nam dość szybko wypadł.
Tutaj możesz walczyć z innymi.
Także mamy klaser elegancko, e, i z klasera będziemy sobie wyszukiwać tam jakiś, jakiś kurde postaci. Nie chcę, żeby ktoś mnie na razie narąbał jeszcze na odcinku. Yy, tutaj więc sobie może zejdziemy, nie, na przykład na sześć tysięcy pozycji. Yy, ten ma dość dużo ekwipunku na sobie. Cyk, także wchodzi nam plus siedem do klasera, zero pięćdziesiąt siedem premia do P D. Yy, także mega spoko, będę sobie powoli robić, yy, ten klaserek.
Witam.
Yy, trzy, mm, no to to jest dużo lepsza misja. Yy, już teraz trzeba będzie patrzeć na czas tych wszystkich misji.
To takie ekscytujące.
Yy, trzy trzydzieści. Mm, o Jezu, nie to. Yy, anuluj.
Szukasz zadania?
Yy, ja chcę. No to o, za dwa tysiące. Mm, dobra, mamy, mamy sto golda uzbierane, także będziemy musieli jeszcze nam tutaj wrzucić, y, ulepszenie do skarbca dla naszej gildii. E, tutaj widzę, chłopaki są bardzo aktywni. <laughs> E, mam nadzieję, że na tym tutaj serwerze też uda mi się uzyskać, e, kilka subów, także jak, e, będę mieć te suby, to od razu nagrody będą jakieś dla was, e, wjeżdżać. I właśnie będziemy to robić w ten sposób, że będę losować, e, trzy, trzy osoby, na przykład z okazji pierwszych, e, stu subów i trzy osoby dostaną te pakieciki za, za cztery dyszki. E, także chyba mega opcja to będzie, co nie? E, zastanawiałem się jeszcze na tym, żeby, nie wiem, trzecie miejsce, ten pierwszy pakiet, drugie to i pierwsze to, ale chyba lepiej będzie, jak zrobię właśnie trzy pakiety te tutaj, takie średnie, nie?
Dobry wieczór.
E, to powinna być mega opcja. Mm.
I co, lecimy sobie dalej, kurde, z naszym levelem. E, będziemy musieli sobie jeszcze, kurde, lochy tutaj zaraz jakieś e, odblokować, ale to klucz jeszcze, kurde, trzeba zdobyć.
Dobry wieczór.
Inteligencja. Mm, nie, to ja inteligencji nie potrzebuję. Wytrzymałość tutaj sobie zrobię podmiankę. Mhm. Kurde, nie chcę, żeby ten odcinek był też yy, Bóg wie jaki długi.
Spójrz na to.
Dobra, mamy to, czego szukałem. Yy, zobaczymy sobie zaraz.
Bez wątpienia marzysz o zdobyciu mojego autografu.
Jeszcze chyba sobie tutaj podbusuję trochę staty, zanim przejdziemy do tego pierwszego bossa, nie?
Tutaj możesz.
Yy, bo ja nie wiem, czy mam szansę póki co z tą, z tą zjawą. To trochę chyba wymaga inwestycji. Yy, jakoś bardzo dużo za nią expa też nie dostaniemy, więc...
Szukasz zadania?
Yy, więc jeszcze mamy czas tutaj, żeby sobie yy, trochę pójść, kurde, tutaj podbić nasze statystyki.
Bła.
Yy,
Szukam kogoś gotowego ruszyć na spotkanie.
mm, dobra, bierzemy sobie teraz tą misyjkę. Mamy trzynasty poziom, chyba na czternastym poziomie, jak jeszcze trochę golda mi wiedzie. I ten chciałbym sobie kliknąć tą zjawę, która powinna nam chyba zaraz zjechać, co nie?
Witaj.
Yy, dostajemy też kolejnego grzyba.
Tu jesteś.
Yy, ekwipunek będziemy sobie musieli też podmienić. Dobra, mamy poziom czternasty. Yy, może jeszcze trochę golda jakby wjechało. Mm, dobra, niech będzie tutaj gold z tego. Dość sporo. Yy, podmienimy sobie, kurde, jakiś sprzęcik, czy nie?
Pomóc w czymś?
Czy klikamy locha? Yy, bo nie chcę podmieniać jakoś na siłę, jak yy, wjedzie nam loch i od razu ten, dostaniemy jakiś yy, tam naszyjnik czy, czy pas, który tak naprawdę yy, wymienimy. Mm. Ale to spokojnie. Dobra, klikamy. Powinni... O, zblokował. Mhm. Aha. Mhm. Dobra, czyli jeszcze za bardzo nie mamy szans z tą zjawą.
Polecisz jakieś miejsce do zwiedzenia?
Myślałem, że paladynek od razu tutaj wjedzie, kurde, na grubo tym fireballem, a tutaj jednak duch, duch nas y, zblokował.
Cieszę się, że cię widzę.
<laughs> Y, czyli wcale ten paladyn taki O P nie jest.
Wszystko tu jest takie niesamowite.
<laughs> Global Terror na pewno się wkurwi na tym odcinku. Albo dlatego, że nie potrafię nim grać. Yy, ale dobra, to zaraz sobie jeszcze, jeszcze coś tam, kurde, yy, wrzucę statystyki. Teraz pewnie uda nam się przeklikać tego, tego ducha. Damy sobie tutaj więcej tego, więcej do obrażeń. A, no to zaraz, no bo przecież ja jeszcze mam broń do wymiany. Zaraz nam się uda przeklikać tego, yy, tego wariata, jak sobie tylko broń zmienimy.
Tu jesteś.
Też głupio teraz zrobiłem, co nie? Yy, dobra, klikniemy nową broń i ta już będzie chyba dużo lepsza, nie? Wytrzymałość szczęścia, ale może coś lepszego do siły. Do szczęścia dwadzieścia sześć. Yy, dobra, kupię, kupię sobie to i to nam pozwoli tak naprawdę przeklikać sobie już tego ducha na spokojnie, co nie? Także bum, zjeżdżasz, gościu, teraz łatwiutko. Mm, Zabieramy się za kolejnego wariacika. Tu jakiś pas dostałem. Mm, dobra, założę sobie od razu ten pas. Yy, co, przechodzimy jeszcze do kolejnego bossa. Mm, tego. Yy, no Fireball zabiera mu, mu dużo, co nie? On miał tarczę. Mm, hmm. Dobra, poziom szesnasty. Klikamy sobie tych bossów. Fajnie by było, jakby nam wjechał tutaj, kurde, jakiś e, epic. <laughs> Jakiś, jakaś, kurde, broń fajna.
Tutaj mo...
Czy coś. O, tego też udało się ten e, kliknąć. Mm-hmm. Taka opcja. Tutaj mamy inteligencję, szczęście. A zachowam sobie ten, chociaż tutaj pancerz jest dużo większy. Dobra, pierdzić te rękawice. E, zabieramy się dalej, kurde, lecimy.
Dobry wieczór.
Co, co, czekaj, zaraz, tutaj mamy coś do dostania. Nie, to jest gówno, ja czegoś takiego nie chcę. E, dobra. Mamy tak naprawdę awkę skończoną.
Tak, ty.
Co my sobie tutaj weźmiemy? O, to będzie dużo lepsze, nie? Tutaj jest więcej golda. To sobie weźmiemy. Właśnie przez tego golda.
Tym razem wreszcie możesz znaleźć się.
Mm, dobra, pijemy, kurde, za grzyby. Jeszcze sobie może, kurde, może uda mi się stuknąć kogoś w elewatorze. Aha, kto nie widział, kto nie, kogo nie było na pierwszym odcinku, to przypominam, że mamy tutaj e, kodzik. E, na początku musimy, o sorry bardzo, na początku musimy sobie tutaj wejść w ten elewator i teraz wpisujemy sobie e, kod, który powinien nam, nam tutaj też działać. Dajemy gratis, wpisujemy nick neutrala, ny, eutral przez, e, przez trójkę, n, e, u, t, r, a, e, zamiast czwórka zamiast A, L, podłoga, hel. Dobra, mm, daje nam to bonus. Kupon został pomyślnie zrealizowany. Mm, poproszę. Mm, jest zawsze e, chwila taki kurde bóg, ale zaraz, zaraz nam wjedzie. Dobra. E, mamy to, mamy eliksir żywotności, którego możemy sobie od razu trochę golnąć. Mamy go na trzynaście dni. E, dobra, i co? I wjeżdżamy kurde dalej, nie? Mm, co robimy? To robimy. Robimy sobie to.
Czego chcesz?
Mm. Exp dziesięć, siedem, to sobie weźmiemy. Aha, dobra, siedemnasty poziom. Na może dwudziestym poziomie będziemy sobie robić podmianki i będziemy może szukać yy, czegoś lepszego, nie? Do ubrania się, czy nie? Mm, dobra, to dostaliśmy amulecik. Tutaj nam trochę sobie yy, wjedzie do wytrzymałości, do szczęścia, coś tam kurde dodamy też na tym poziomie, to nam dużo daje, także dla paladyna będzie tak najbardziej spoko i może uda nam się kliknąć tego wariata. E, dobra, mm, tutaj na razie nie świrujemy z klikaniem, bo paladyn nie, to jest postać jaka jest. E, o, tam nie będzie kurde jakiej, jakiejś wielkiej różnicy z tym y, ich poziomem życia, w sumie w zależności od tego tylko ile, ile tam krytyków trafi, co nie?
Dobry wieczór.
Yy, także, no, ja tak za bardzo mm, nie wiem. Może nie wiem, będę musiał się jeszcze przekonać do tego paladyna. Yy, zobaczymy, jak to tam wszystko pójdzie.
Dobry wieczór.
Yy, dobra, mm, wjeżdżamy dalej. Będzie, będziemy musieli sobie zaraz wymieniać ekwipunek. Jeszcze może trochę do tego, mm, do expa, jakby nam wjechało. Mm-hmm. To sobie weźmiemy. dwudziesty poziom i robię podmiankę ekwipunku, co nie? Yy, to, czy to, to. Dobra.
Spójrz na to.
Yy, czapeczka, inteligencja. Nie no, ta inteligencja chyba, sorry bardzo. Dlatego paladyna nie jest jakoś tak bardzo potrzebna, nie? Yy, o. I to jest mega spoko. Dlatego wziąłem tą misję właśnie, dla tego pierścienia, nie? Yy, może teraz uda mi się kliknąć tego wariata? Czy nie? Nie, dalej mu coś tam, kurde, więcej zostanie. Yy, tego życia, o, to sobie sprzedamy. Yy, zbrojowni.
Szukasz zadania?
Yy, dobra, to bierzemy wszystko, tak naprawdę bierzemy na razie na ten, na... Na expa, co nie? Mm, dziesięć tysięcy, ale to do dupy jest. Za dziesięć tysięcy są dużo lepsze misje. Mm, także to sobie pominiemy. E, szybko nam to wszystko idzie, nie? <laughs> sześć tysięcy. Mm, o, przydałoby się jeszcze kogoś znaleźć do tego, mm, do klasera. Od razu nam trochę wjedzie. Jakoś tak mega nie będę się skupiał. Wiem, że nie robię tego jakoś tak e, mega super, bo powinienem tak naprawdę na początku sobie tam ulepszyć, powiedzmy, klaser do dwudziestu procent i dopiero później sobie robić e, tutaj te całe zadania, ale jakoś tak e, nagrywając to, mm, odcinek byłby za długi, jakbym miał tak mm, co chwilę kogoś tam wyszukiwać i, mm, i nie widzę jakoś w tym większego sensu. E, tym bardziej, że no ten klaser te pierwsze dni to nie będzie mi jakoś tak kurde mega, aż tak bardzo e, potrzebne, tym bardziej, że głównie skupiamy się na W pięćdziesiąt pięć, a tutaj gramy for fun, ale jak najbardziej będę wspierać tą gildię i tutaj jej pomagać. Yy, także to jest to. Yy, tutaj sobie od razu wjedzie podmianka. Yy, mm, dobra, tutaj jak, znaczy podmianka, w ogóle musiałem to wrzucić. Yy, dobra, wejdziemy do gildii, wrzucimy kolejne ulepszenie, mamy pięć sześć. Yy, także tak to u nas wygląda. Yy, trochę do siły jeszcze dodamy. Kurde, i tego kmiota jakby udało się teraz, kurde, kliknąć. Mm, dobra, udało się. Mm, I czeka nas tak naprawdę teraz y, podmianka naszego ekwipunku. Y, dwadzieścia, no to jest dużo lepsze. Mm, to jest dużo więcej siły i pancerza. Mm, dobra. Będziemy szukać lepszego ekwipunku. Obrażenia. Mm.
Co ja tutaj sobie mogę podmienić? To jest bagno. Yy, denerwuje mnie to porównywanie, kurde, przedmiotów. Nie chcę tego. Yy, o, teraz będzie moim zdaniem bardziej przejrzyście. <laughs> Yy, nie, to jest lipa, szczęście, nie, to też nie chcę tego za bardzo. Yy, jakaś broń do siły, kurde, z fajnymi obrażeniami. Yy, to sobie mogę wymienić. Yy, aha, kurde, bo też odwaliłem teraz lipę, bo będziemy potrzebować jeszcze trochę golda, także weźmiemy może jakąś misję na golda. O, dobra, tutaj od razu dostaniemy rękawice. Chyba do podmianki, co nie? Bo te będą dużo lepsze, oczywiście, że będą dużo lepsze. Dobra, mamy trochę golda i co? Broń! Broń by nam się przydała, żeby przeklikać kolejnego bossa. Yy, siła, inteligencja. Mm, to jest lipa. Mm, hmm, hmm. Co ja sobie tutaj mogę wybrać? Ale kicha. Co nam się tutaj trafia? E, znowu to jest lepsze od tego, więc to sobie wymienimy. E, f, f, f. O, dawać mi tu broń jakąś, kurde, lepszą. I przechodzimy później do lochów, nie? E, o, dobra, wytrzymałość trzydzieści dwa plus y, dużo więcej wytrzymałości, a nie tam wieś-, wieśniackiego szczęścia, także to sobie podmieniam. Yy, dobra, i teraz yy, w ogóle będziemy musieli zaraz szukać kolejnego klucza, także yy, gdzie jest ten klucz? Dawać mi tu klucz, ale jeszcze sobie mm, tutaj klikniemy.
Tutaj możesz...
O, ale co, jeszcze, jeszcze nie mogę budować twierdzy, bo ona jest od dwudziestego piątego.
Tutaj może...
Ale może jeszcze dzisiaj przy dobrych wiatrach może siądzie ten dwudziesty piąty, nie? E, dobra, mamy Banshee, mm, dostaliśmy o to do podmianki chyba, siła czy wytrzymałość. E, chyba, no, weźmiemy sobie tą wytrzymałość póki co. E, hmm. O, to jest dużo tańsze, więc to sobie jeszcze podboostujemy.
Czego chcesz?
Mm, nie wiem, czy mam szansę z tamtym w ogóle chłopem. Mm, szukamy kolejnego klucza. Szukamy kolejnego klucza
Hej, nie dołęgo.
do naszych lochów. Dawać mi tu ten klucz. O, jest. Dobra, tylko teraz, żebyśmy wybrali jakąś lepszą misję. To czy to? Yy, to za pięć. Bo dużo więcej expa nam daje. Wjeżdża nam poziom dwudziesty pierwszy. Odblokowujemy sobie loch. Mm, dobra, i co mamy? Tego wariata mamy. O! I to jest, kurde, mega teraz spoko.
Witaj.
Yy, dobra, to mamy. Mm, a w ogóle jeszcze na tym odcinku nie wykorzystywałem innych e, kodów, które mamy dostępne na na przykład Discord Anniversary, ale to sobie zrobię trochę później, to mi jakoś na razie nie będzie mega potrzebne.
Yy, dobra, fajnie, że wjechał nam ten epic. Yy, szczęścia, kurde, mam mega mało. Szczęścia mam mega mało. Mm.
Musimy pogadać.
I zaraz, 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 bo też się nie chcę, kurde, rozpędzać. Yeti, na razie z tym Yeti chyba nie mamy szans. Yy, ze szkieletem też nie mamy szans, więc tutaj trochę, kurde, yy, stoję. No paladyn, paladyn to nie jest właśnie postać, która będzie robić jakieś wielkie różnice w każdej walce, to co innego, nie? Jak na przykład wojownik, czy zwiat, czy berserker, które tam pierdolnie z dziesięć razy, nie? Pod rząd. Yy, tylko paladyn jest taki bardzo stabilny w tych, w tych walkach i, i nie wiem, czy to jest też taka mega, kurde, spoko opcja do przechodzenia tych lochów na paladynie. Tak mi się przynajmniej wydaje, co nie? Yy, ale zobaczymy, no ja się, ja się tak naprawdę uczę tej postaci, ale zobaczcie, jaki fajny prezencik dostaliśmy. <laughs> Yy, po plus pięć tam do klasera nam coś wjechało, w ogóle będziemy musieli sobie robić to wszystko. Tutaj mhm, będziemy uzupełniać sobie tego, będziemy musieli na przykład ograć jeszcze dzisiaj hazardzistę z trzy razy z rzędu, zakręcić kołem. Yy, no, będziemy sobie później kręcić tym kołem, a czemu by nie? Co tutaj fajnego dostaliśmy?
Znów udało ci się wygrać.
O! Aha, to jakiś bóg miałem, ale dużo kurde golda dostałem. A to jest mega spoko, bo sobie podboostujemy od razu siłę. Yy, wjedzie nam może co? Poziom dwudziesty drugi. Yy, I co? I będziemy sobie szukać kolejnego tego? Mm, ekwipunku do podmiany? Chyba tak będzie trzeba zrobić, nie? Mm.
Mam dla ciebie ekscytujące zadania.
Zaraz będziemy musieli kliknąć kolejną arenkę. Też będę się starać grać na tym serwerze tak z tymi, w miarę oszczędnie z tymi grzybami, żeby nam starczyło na dość długo. No bo tak jak mówię, ja tam od początku założenie było takie, żeby skupiać się bardziej na W pięćdziesiąt pięć, nie?
Każdego dnia coś nowego.
Ale co, tutaj widzę, że niektórzy chłopacy się nastawiają typowo na mocną grę tutaj, także będziemy ich wspierać.
Dobry wieczór.
I zobaczymy po prostu też, yy, może też się przekonam z czasem do tego serwera, co nie?
Potrzebujesz czegoś?
Tutaj po prostu będziemy brać, grać jeszcze bardziej eko jak na W pięćdziesiąt pięć. Yy, dobra, będziemy... Yy, aha, czyli tutaj mamy, kurde, zakończone. Yy, tak naprawdę dzisiaj wszystko.
Wyglądasz mi na bystrzachę.
Yy, hmm, o, zagramy sobie za goldzika, dawać.
Jak pech, to pech.
<laughs> Chyba stracę golda głupio, jak ten to mnie opierdolą, nie?
Może następnym razem się uda.
<laughs> Ale może nie, nie będę na razie potrzebować tego jakoś mega golda. Yy, dobra. Mm, hmm, hmm.
Teraz, czy jesteśmy w stanie kogoś tam kliknąć? Nie, na tym sobie chyba dzisiaj zamkniemy ten, e, ten odcineczek. Tak e, nam dzisiaj poszło e, na tym odcinku i ten, i czy jestem w stanie więcej coś zrobić póki co? No nie, zatrzymujemy się na dwudziestym drugim poziomie. Będę sobie od czasu do czasu po prostu klikać tam e, arenkę, będę sobie farmić ludzi z golda. E, klikniemy sobie może tutaj zaraz kogoś. E, nie będę tego robić za grzyby. Mm, wygląda to jak wygląda. E, te stawki to na razie o dupę, o dupę rozbić, to nie jest jakoś nam bardzo potrzebne. Dopiero kolejny dzień będzie jakby e, decydujący dla nas. A golda i tak sobie będziemy zaraz farmić tutaj e, z ludzi, jak będę sobie po prostu mm, szukać ludzi do, do klasera, ale będę sobie klikać to co dziesięć minutek na spokojnie. Bardziej na W pięćdziesiąt pięć się skupiam, ale to na luzie. Także dzięki bardzo za obejrzenie odcinka na W pięćdziesiąt sześć. Yy, niech to się tutaj wszystko trochę yy, rozwinie. Mm, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Jeszcze kurde nie przeszedłem tutaj do tego, do yy, Hellevatora, którego też jakoś bardzo tutaj nie, nie naklikamy specjalnie, no bo yy, te potworki nas zaraz będą bić, bo mamy mega, yy, mega słaby poziom, co nie? Yy, więc yy, no, na, zobaczcie, nie mamy szans nawet z tym na razie, już na dwudziestym poziomie, gdzie na W pięćdziesiąt pięć całkiem inaczej to <laughs> wyglądało. E, no, ale dobra, ale sobie to będziemy farmić. Mm, także co, na której pozycji jest w ogóle nasza gildia? Gdzie jest ta nasza gildia? E, nie widzę naszej gildii. Czy oni, kurde, nie farmili jeszcze Hellevatora? O, Pandemonium jest, trzydziesta piąta pozycja. No, także na W pięćdziesiąt pięć jesteśmy znacznie wyżej, ale tutaj mam nadzieję, że chłopaki się jeszcze ostro rozkręcą z tym Hellevatorem, bo e, może być tak, że czekają jeszcze, żeby przypierdzielić, nie? Póki co robią sobie klaser. E, Zebo, kurwa, dlaczego jestem z nim znowu? <laughs> Dlaczego jestem z Zebo? E, nie lubię, nie lubię Zebo. <laughs> Byłem kiedyś z nim w, w Ragnarok, później zachował się trochę niefajnie. E, no, chyba będzie trzeba tutaj selekcję jakąś zrobić. <laughs> Albo ja polecam, bo on, albo się jakoś dogadamy, ale najpierw będzie musiał pójść na pięści, nie? <laughs> E, dobra, także e, tyle będzie z tego odcinka. E, wiem, że pewnie dużo rzeczy zrypałem, że mnie opierdolicie. E, a dlaczego tak, a nie inaczej, ale to jest taki spokojnie. Ja na tym, ja na tym W pięćdziesiąt sześć się jeszcze rozkręcę. To jest pierwszy tak naprawdę dzień i na spokojnie. Jeszcze tutaj nie jednego dygniemy, nie? Póki co tam będziemy dawać większe trochę tam bonusy innym, już sobie tutaj trochę ulepszyliśmy to. Yy, I tyle. I niech chłopaki dobijają i jutro wrócę z kolejnym odcinkiem. Także nara, trzymajcie się i do zobaczenia.